Witam wszystkich w kolejnym odcinku zagrajmy w Sacred. I tak, już w zamku Brave Rock wykonaliśmy chyba wszystkie misje poboczne, tak mi się zdaje. Jeszcze sprawdźmy mapkę. Ale chyba tak, chyba już wszystkie misje poboczne. Więc wystarczy teraz tylko wejść do tej tawerny, czyli bazy rebelii w kanałach. Oj kurczę, nie tutaj. Trzeba zejść z konia, tu jest karczma. I tak, dobra, schodzimy. I już jesteśmy mniej więcej.
What is it? Go down into the Brave Rock sewers and find Valor.
O, szpieg księcia, co się dzieje? Zejdź do kanału Brave Rock i odnajdź Valora. To jest... No i tu jest tawerna taka w kanałach fajna, ciekawa. Fajna podkowa. Z lawą. Gdzie tam ty poszedł? A tu jest. No, gdy my się tu przejdziemy sobie ładnie. Poobejrzymy wszystkie kąty. Spora tawerna, to jest chyba największa w całej grze. Tak mi się zdaje. O, widzę beczuszkę. Pewnie w niej złoto jest. Tak, złoto. Ogromna ta tawerna. O, topór. 323. Słaby. Dobra. To idziemy dalej. A, to jest ten kuglarz. Tutaj widzę barmana i trzy beczki. O Jezu, nie chcę mi się z tobą gadać. Dobra, my to idziemy tu. Tu jest następna beczka i skrzynia jeszcze, a w niej złoto. Oj, tu jest. I tak, tu już nas czyli już nas tutaj zaprowadził. Wystarczy zejść do kanałów. No. Luknijmy. Oj, nie będzie. Dobra, to my sobie idziemy tutaj, pozabieramy te wszystkie inne niepotrzebne te z beczek. O, jest jak zwykle. Topór sługi zbieramy. Tutaj jeszcze coś jest, pewnie złoto. Dobra, to idziemy dalej. Następna skrzynia. No, otwórz skrzynię. No jest. Super, dobra, idziemy dalej. Tamtą stroną.
Są też te, no, słudzy demorderiański, moderierzy, nie wiem jak na nich mówić. Trudno wymówić też to wszystko. No jak ja przejdę? A tu jest przejście. No dawaj, dawaj. I z piąstki. Ładnie. Jeszcze wojownik Szaruki jest. A my na razie weźmiemy sobie beczkę, próżnimy. No dawaj. Jednym ciosem. Dobra. Patrzmy, patrzmy. 13. Oj, słabe. Dobra, idziemy dalej. Tu trzeba przejść. Rozległe te kanały. Ale zaraz będziemy w bazie. Valora. I fu. Dobra, dawaj, dawaj, dawaj. Patrzę na następny topór widzę. Mamy topór, mam, ale to są takie malutkie toporki. Chyba nawet je wywalę. Trzeba przejść inaczej. Wywalimy te toporki, bo nam się nie przydadzą. Wszystko wywalimy. Niepotrzebne rzeczy. No jak to przejść? Drogie panie i panowie. Tych pozabijamy. Dawaj. Czyżby jakoś tutaj skręcić? Nie skręcić. O, tutaj skręcimy. Tu jest jakieś coś dziwne. Za 1800 i pół. Złoto. Tutaj mamy coś. O. I tutaj nawet widzę. Słabe. No wywal to i to też. Tego zabijemy. Ćmoka. Dawaj no. Chodź tu już ma to. I jest. I tak. Jesteś słaby, głowę ci aż odciąłem. Dobra. O jest. Gdzie to może być? Gdzie to może być?
O, super. Dobra, dobra. Czy to tutaj jakoś trzeba przejść? To już nie wiem, to już tajemnica lasu. Rozległe te kanały, jak w Diablo. W Diablo też są kanały. Jak przejdziemy chyba do trzeciego aktu, trzeba zabić Mephisto. Chyba tak. To też są kanały. No to o, tu przejdziemy. O, tutaj było. A my wciąż szukamy. Co to jest? Ha, ciekawe. O, widzę skrzynię. Kusza, kusza, słaba, to nie chcemy. Kurz. Tu jest woda, widzę. Chlupocząca woda. Źródlana. Ten z laską jakąś idzie na mnie. Tu widzę beczkę. A w niej złoto. I dalej pusto. Tu pewnie trzeba będzie przejść. I udać się prosto. Powinniśmy zaraz być. Sprawdźmy, wytarta zbroja. Nie dla nas. Mak. I fu, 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 dawaj, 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 jest, super. No. Jeszcze? Trzeba zejść do podziemi. No. Chodźże. Schodź. O jest, banita, wszyscy demony to nikczemnicy, bronimy się przed kłami tego węża. Luxior, spoko, Maroko. Jest, o, tu mamy coś. O, jest, Szarefa. Książę Valor z baronową Willą.
It is good to see you again, but show the horn to our sorceress, Shareefa, if you haven't done so already.
Książę Valor. Dobrze cię znowu widzieć. Lepiej będzie, jeśli pokażesz ten róg czarodziejce Szarefie, o ile jeszcze go nie widziała.
She'll know what to do. The rebellion against the usurper DeMordrey is starting to take effect.
Ona będzie wiedziała, co robić. Bunt przeciwko uzurpatorowi Demordrejowi zaczyna przynosić efekty.
His guards are uneasy, and the citizens are grumbling under his heavy hand.
Jego straże są niespokojne, a obywatele narzekają na jego rządy twardej ręki.
The barons who faced him indecisively on the council are weakening his position.
Baronowie, którzy niezbyt mocno, ale jednak stawili mu czoła na zebraniu rady, osłabiają pozycję Demordreja.
Demordri will regret his actions.
Luxor. Dobra, niech zapiszę. Autozapis. A teraz musimy porozmawiać z Szarefą i pokazać jej ten róg.
The horn of a Sakara demon in the clutches of the orcs who were defending themselves against the undead.
Szarefa. Róg demona Sakary w szponach orków, którzy bronili się przed nieumarłymi.
We must go to the Abbey of the Seraphim.
Musimy ruszyć do klasztoru Serafi. Wszystko to bardzo mnie martwi, demony Sakary bowiem pochodzą ze światów i władają nieumarłych.
This is all very worrying, because Sakara demons are beings of the underworld and command the undead.
Za światów i władają nieumarłymi.
Accompany me to the Abbey in Ice Creek Valley.
Udaj się ze mną w drogę do klasztoru twierdzy na przełęczy Ice Creek.
We should be able to find the answer in the library of the Wise Sisters.
Tam w bibliotece Sióstr Światła powinniśmy znaleźć odpowiedź na nasze wątpliwości.
Then, my magical friend, let us embark towards the Frosty Novices.
No tak. Znowu kolejny autozapis. O, Poltar otworzyła. O ja, ale ona jest szybka. Dobra, Szarefa jest w naszej drużynie. Więc teraz udajemy się pewnie do... Sprawdźmy gdzie. Gdzie jest w ogóle ta... A, to jest tutaj. Więc udajemy się do portalu i z portalu tam, czyli koło tego kolesia z tym, jak to się nazywa? Łącznik... Kurczę, jak on się nazywa? Tego dziadka, który zawsze tam... To się później pokaże. Nie mogę się... Zapomniałem się wysłowić. To musimy przeteleportować się do przełęczy Ice Creek. Trochę muli coś. Ale spoko. Dobra, tutaj... O Jezu, ten mak. Dla pewności jeszcze go zabiję. Dobra. Jest kolejny. Dobra, to my idziemy sobie tam dalej. Jezu, nie lubię tych winorośli. Chodź tu. Szmato. Samego siebie złapałeś. Jezu, ale ty jesteś tępy. Dobra. Przechodzimy dalej. Nie tą drogą poszliśmy, ale już tam kit. Gdzie jest przejście? Czy tam dalej? Tam dalej chyba. Tu i tu gdzieś. Tak, jest tutaj. Dobra, to my idziemy tam. Ale może przed tym wejdziemy sobie na arenę, zobaczymy, czy da się walczyć na arenie. Bo ja chciałbym sobie zawalczyć, ale za bardzo nie da rady. Zobaczymy, sprawdzimy się na arenie.
Tak, zejdziemy sobie tutaj. O, jest coś tu widzę, będzie pewnie można będzie się sprawdzić na arenie. To się sprawdzimy. Celdragil, mistrz gladiator z Brave Rock, chce z powrotem mego Minotaura. Przeklęty niewolnik uciekł, przyprowadź mi go, a nagroda cię nie minie. Wyglądasz na kogoś, kto nie ucieknie jak zbity pies ze strachu przed walką z Minotaurem. Uciekł jeden z mych gladiatorów, Minotaur Mok. Ta kreatura pewnie chowa się gdzieś w jednej z pobliskich jaskiń, akceptuje.
Yes.
Kurczę, myślałem, że będzie walka z tym. O Jezu. Dobra, wykonam już tę misję. Ale ja chcę powalczyć na arenie. Dobra. Teraz idziemy na dół. Oblukajmy całe miejsce. Pokażmy, co tu wy tu macie. Pewnie tutaj może być jakaś skrzynia, jest jak zwykle. Tutaj skrzynia. Mistyczna laska wody. O, to się dam. Tej babie. No co, nie chcę? Dobra, Kit też tej laski nie chce. Porozmawiałem z tym gościem. Kapitan Tinu, jeden mistrz z naszej jednostki musi walczyć z samochwałami. Demorderia w ciągu najbliższych 3 dni walczy na arenie jako lojalny sługa króla. Nasz oddział ma mały problem, niedługo będzie na arenie mały turniej, my przeciwko siepaczom Demordeja. Problem w tym, że nasz mistrz zaniemógł i nie może walczyć, cały czas zwija się z bólu. Potrzebujemy wyćwiczonego wojownika, który wesprze naszą sprawę do czasu, gdy uzdrowiciel sprawi się z trucizną.
I'll be back soon.
O, właśnie.